Witam serdecznie, liczę trochę na szybką akcję, jeśli chodzi o moje ataki, bo chcę tylko zrobić dwa do zrobienia skrzynki. Oczywiście, jeśli się uda, że na dwóch to zrobię. O kurde, udało się na to obronę na C wbić. Jezus, ktoś się odbija, nieźle. Yy, więc wracając do swoich myśli, no to chciałbym właśnie zrobić sobie tą skrzyneczkę i potem chwilę przerwy, bo muszę jechać z córką do lekarza. No tak, nie gram Jasiem, więc dostaję dwa diamenty zielone na start. No i chyba muszę po to iść, po to combo. Aha, dobra, nie mam dźwięku, bo wyłączyłem <clears throat> całkowicie. Yy, zaraz sobie to włączę na kolejną walkę. No i idę chyba po te combo. Kurde, a to co oni będą tak bili mocno, że masakra. Szarkaj na tanków nie jest złym pomysłem, bo no tak widzicie, teraz ja się nie mogę odpalić przed nimi <clears throat> i są w stanie mnie wybić. Melendor odwołuje kontratak i teraz pytanie brzmi, czy chociaż uda się wybić tego ponuraka. Odpowiedź brzmi, że się nie uda. Czy się uda załadować Zuju, zanim go wybije Skoratek? Okej, idę w to combo. Mm. <clears throat> No szkoda, że ponuraka się nie udało załadować. I teraz tak, czy ja bym zdążył z tymi czerwonymi? No nie zdążę, więc idę w tą aferę. Ale i tak zaraz wybucham, no to jest koniec. Także jednak będę musiał oddać przynajmniej trzy ataki, o ile w ogóle nie odpadnę, bo zostało mi jedno życie tylko. No i się tak zastanawiam w sumie, czy nie wziąć tego sobie Jasia zamiast Liksiu. Chociaż na, na niego by się Liksiu akurat przydała. Dobra, zostawmy tak. Chyba spróbuję zdobyć diament czerwony.
No prawie był, ale się popsuł. Aczkolwiek to aż tak nie szkodzi, bo załaduję sobie zaraz tego Zuju. I chyba nawet mi ta trójka teraz wystarczy, bo raz była czwórka. No niestety będę bił w kontratak. <clears throat> No i Jaś by teraz siadł z diamencikiem. No to mieliki miałem kiedyś zrobić i też by się na pewno fajnie tutaj przydało nią zagrać. Znaczy fajnie by się nią grało na sto procent. Eee, pff, I co, wybiję jedną kartę, tak? No i dobrze w sumie, że zginął ten Zuju, bo zaraz będzie złotko u nich odpalona, a złotko powoduje to, że będzie się wszystko odbijało. I teraz na przykład ja <clears throat> mam Niksiu naładowaną i też jej za bardzo nie mogę użyć. Aczkolwiek użyję, bo może ona zdispelować z ataku odbicie. I tak też się wydarzyło. Nie wiem, czy nie powinienem grać po drugiej stronie, tak szczerze powiedziawszy, żeby ich właśnie nie ładować. Bo po co mają mnie bić, prawda? Ale już niestety, już niestety muszę iść za ciosem i liczyć na to, że on się wybije od <clears throat> kontrataku. A ja przeżyję. siedemnaście życia Cyprian for the win. Nieźle. O, Kwasir. Ktoś ma ciekawy pomysł. Ale jednak no ta trójka ma tutaj tysiąc pięćset życia. osiemset życia mniej. Hmm. No chcą, żebym grał tym zielonym, kurczę.
<clears throat> Tu by mi najlepiej siadł teraz. Siadłoby mi trochę żółtego, żeby jakbym zdobył. A, ale żem teraz błąd popełnił wielki. Wziąłem Zuju, mimo że jest tutaj Kwasir. I ja przecież teraz tego Zuju nawet nie odpalę. Bo nie mam się jak wyczyścić. I śmiał się z Kwasira, a Kwasir to wygra. Jeden życia. A i zginąłem, kurczę, od tego. Wiecie od czego? Od minionka. Kwasira zresztą. Dobra. Mm, użyję go, bo pojawią się miniony na rekinie i na Cyp... Myślałem, że Cyprian nie miał tego, że nie może przyjąć nowych pomocników. Tak mi się zdawało. Okej, biją najlepiej jak mogą, czyli biją w Cyprianka. Mm, teraz pytanie, no już mogę tych pomocników dostać, więc idziemy w to. <clears throat> Jest po walce. E, na razie kończę, bo jest godzina... Ach, chyba zdążę w sumie rozegrać turniej do końca. Nie wiadomo ile mi zostało zresztą. Jedno życie mam, więc jest szansa, że już to jest mój koniec. Lada moment. Ok, idziemy w to combo. Ale nic więcej się tutaj nie, nie zapowiada na chwilę obecną. Ok, jest diament, który sobie od razu w sumie na to odpalę, bo mogę. Nie chciałbym się spalić, więc chyba na razie pójdę tutaj. Ale mam tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Kur... A nie, dziewięć chyba mi starczy. Przecież mam kostium. Ups. Jednak dziesięć potrzeba mimo kostiumu. <clears throat> Trochę lipa.
Ale dobra, tutaj powinienem wygrać. Wiadomo, Gullinbursti za trzy tury mi zrobi niezły damage. Albo teraz, jak go zdispeluję w sumie. Ale wolę chyba dostać od razu te obrażenia. Dobra, udało się go wybić, zanim odpalił swojego specka. <clears throat> Wiadomo, Ptolemeusz tutaj za bardzo nic nie robi na tym trybie. No i się musimy starać wybić tą Sonię. Okej, jeszcze jedna walka, ale w sumie najpierw sobie skrzyneczkę odbiorę. No, trochę uboga. Trudno się mówi. Eee, dwie Liksiu. No tutaj powinienem wziąć jakąś kontrę albo czyszczenie, ale trudno. <clears throat> Idziemy tak jak jest. Fajna plansza. Chyba jedna z lepszych, które miałem do tej pory. Niepotrzebne kombo. Zdecydowanie niepotrzebne kombo. Kurczę, a miałem tą grę już wygraną tak naprawdę. Ale dobra, jeszcze nic straconego, bo plansza jest naprawdę świetna. Takie są składania i wszystko pod, pod mój kolor. E, tutaj będę chciał wybić sobie tego mm, Wukonga, bo jego obrażenia mimo z, z, ślepota rzadko wchodzi, więc bije dosyć solidnie. No i dobra, i tu jest wygrana. Także jutro się również widzimy o tej samej porze. Z jednym żyćkiem. Zobaczymy, jak daleko zajdę. Na pewno jak odpadnę, to się nie będę wykupywał, no bo obrona nie spisuje się zbyt dobrze. Zresztą no ja też nie mam kart na ten turniej zrobionych, więc szkoda mojego tam zachodu. O sześćset miejsc lepiej niż wczoraj. Rybiuszka drugie miejsce, ale dalej się trzyma w ścisłej topce. Superaśnie. Kogo tutaj jeszcze mamy z Polaków? Ameba z oddziału zamkniętego, Super Torial z Sojuszu, Laluś z G trzy W. Przesuwam, przesuwam. Może nikogo nie ominę. Często tak się zdarza niestety. No i Zidane ze Steel Soldiers, Goebbels, ostatni okręt. No to to chyba ci co wczoraj. Trzymam za kciuki, żebyście do końca się utrzymywali w tej top sto. No i to tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Hej.